Misiu, muszę ci coś wygłosić.
Co?
No bo mam na WF przygotować prelekcję o żulach miejskich.
No to dawaj. Lepiej, żebyś wreszcie zaliczyła ten WF.
Daniel!
Co jest?
Musisz zobaczyć moją prelekcję na WF. Mogę już?
No dawaj.
Żul miejski dzieli się na trzy kategorie ze względu na sposób występowania. Żul stacjonarny, żul błędny, żul autobusowy. Innym kryterium podziału żula miejskiego jest zachowanie. Wyróżniamy żula agresywnego, żula namolnego, żula ozdobnego. Żule zawsze występują samodzielnie lub w parach. Bardzo rzadko zobaczyć można grupę żuli. Częstym atrybutem żula jest reklamówka. Regułą jest, że gdy mamy do czynienia z dwoma żulami, reklamówkę niesie tylko jeden z nich. Żul autobusowy w reklamówce ma przeważnie bilet autobusowy. Jest to specjalny bilet nie wymagający kontroli, dlatego też możemy zaobserwować, że podczas kontroli biletów kontroler omija żula szerokim łukiem, nie prosząc go o pokazanie biletu. Żule błędne mają jednak ukrytą w reklamówkach skomplikowaną maszynerię. Są to artefakty niewiadomego pochodzenia, które pozwalają żulom przeżyć w mieście bez posiadania pracy i stałych środków do życia. Z drugiej jednak strony maszyneria ta wysyła promieniowanie, które przenikając żula sprawia, że jest on żulem jeszcze bardziej. Stąd brak szczegółowych danych na temat owych artefaktów. Każdy, kto dotknie ukrytej w reklamówce żula maszynerii, sam staje się żulem.
No i co, to już koniec? A wnioski?
Aha, wnioski. Gdyby nie żul miejski, badacz nie mógłby dokonywać obserwacji żula miejskiego. Żul miejski jest zatem bardzo pożyteczny.